Do tej pory, aby komunikacją miejską dojechać z punktu A do B i dodatkowo dotrzeć tam na określoną godzinę, było tak.
Wydrukowałam z internetu rozkład autobusów, które są mi najbardziej potrzebne. No i wychodzę z domu o tej godzinie, o której chcę, a dalej w mieście to już po prostu, aby do przodu. <laughs> Z przystanku na przystanek, tam gdzie mi pasuje.
Ale od dziś może być nieco łatwiej. Białystok jako siódmy w Europie i pierwszy w Polsce dołączył do grona miast, w których planowanie podróży lokalną komunikacją będzie znacznie łatwiejsze. Wystarczy mieć komputer z podłączeniem do internetu lub nowoczesny telefon komórkowy i zalogować się na stronę www.bkmplaner.pl, a tam już z górki.
Przyjechaliśmy do Białegostoku, chcemy wyruszyć z dworca PKS i na przykład chcemy pojechać na jakąś imprezę kulturalną do teatru. Wybieramy ulicę, wybieramy przystanek, no i zaplanowało nam podróż. O 19:21 mamy odjazd z dworca PKS, 19:33 przyjeżdżamy pod Akademię Medyczną, no i tu już sobie musimy około 3 minutki podreptać do teatru.
Mówił Piotr Wysocki z Departamentu Dróg i Transportu, który wraz z Marcinem Borejszą przez kilka miesięcy tworzyli cały system. Na razie baza danych obejmuje ponad 600 przystanków autobusowych na terenie Białegostoku i opiera się na rozkładach jazdy autobusów Białostockiej Komunikacji Miejskiej. W najbliższych planach jest poszerzenie bazy o rozkłady autobusów KZK, a w tych nieco dalszych planach zintegrowanie w planerze wszystkich rodzajów komunikacji w obrębie województwa. Ryszard Minko, Polskie Radio Białystok.